Witajcie kochani ponownie na kanale Uzdrowiskowe SPA. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, w którym podzielę się z Wami moimi sposobami na chore zatoki. Ja ze swoimi zatokami mam naprawdę spory problem. Bardzo często choruję na zapalenie zatok. Wiele rzeczy próbowałam. Jestem po 2 tygodniach brania antybiotyku, który kompletnie nic mi nie pomógł. Mam problem z zatokami szczękowymi, klinowymi i czołowymi, z tego co pamiętam z tomografii komputerowej. Zaczęłam więc szukać czegokolwiek, byle tylko poczuć ulgę. I tak trafiłam na 3 produkty, o których Wam dzisiaj opowiem. Pierwsza rzecz, która przyniosła mi niewyobrażalną ulgę, są to inhalacje. I to nie takie zwykłe inhalacje nebulizatorem, ponieważ kompletnie mi one nie pomagały. Mowa tutaj o inhalacji parowej. Ja robię ją w ten sposób, że do garnka z gotującą się wodą wlewam 2 produkty, o których zaraz opowiem, i przez 10 minut wdycham opary. I teraz powiem Wam, co wlewam do tej gotującej się wody, czym się inhaluję. I są to te dwa produkty. To jest mgiełka solankowa jodowo-bromowa, o której już mówiłam w którymś filmiku na pewno. A druga rzecz to olejek z drzewa herbacianego. I tak, połączyłam te dwa produkty ze sobą, dlatego że ta mgiełka solankowa na moje zapalenie zatok była za słaba, więc postanowiłam wzmocnić jej działanie właśnie tym olejkiem. Solanka jodowo-bromowa ma przede wszystkim bardzo wysokie stężenie jodu, który rozrzedza wydzielinę. Natomiast olejek z drzewa herbacianego to bardzo silny antyseptyk, posiada działanie antybakteryjne i przeciwgrzybicze. Jak przygotowuję inhalację? Tak jak mówiłam, do gotującej się wody wlewam solankę w proporcji 2 do 1, więcej wody i dodaję około 10 kropelek olejku z drzewa herbacianego. Czekam, aż to wszystko się zagotuje i wdycham to przez 10, czasami 15 minut. Jest to bardzo silna inhalacja. Podczas wdychania czuć, że ten nos aż pali i naprawdę wszystko, co mamy w zatokach, nam schodzi. Po kilku pierwszych inhalacjach zaczęła mi z nosa lecieć ropa przez jakieś 2 dni i to naprawdę w bardzo dużych ilościach. Wtedy właśnie poczułam ogromną ulgę. Przed inhalacją warto zrobić sobie masaż zatok. Ja robię to w ten sposób, że po prostu uciskam miejsca, w których czuję ból i w których czuję taki ucisk. Masaż usprawnia krążenie krwi i limfy i wraz z tymi płynami docierają do chorych miejsc substancje odżywcze. Kolejnym produktem, trzecim, który pomógł mi w walce z chorymi zatokami, to olej z czarnuszki. Olej z czarnuszki ma działanie przeciwbakteryjne i przeciwzapalne. Stosowałam go jako suplement diety po prostu.
Łyżeczkę dziennie. Olej z czarnuszki podnosi również odporność, więc jeżeli szukacie czegoś, co wspomoże Waszą odporność, ponieważ często chorujecie, to już zdecydowanie polecam Wam olej z czarnuszki. Ja przerobiłam naprawdę wiele różnych suplementów, diety i nic nie uchroniło mnie od choroby, tak jak właśnie olej z czarnuszki. Te trzy produkty używane regularnie, czyli inhalacje 2-3 razy dziennie, plus olej z czarnuszki codziennie po łyżeczce, przyniosły mi naprawdę świetne rezultaty. Wydzielina, która zalegała mi w zatokach, w końcu zaczęła ze mnie schodzić, a ja poczułam wtedy ogromną ulgę, więc jeżeli zmagacie się z problemem chorych zatok, to naprawdę polecam Wam te trzy sposoby. Ja wypróbowałam wiele różnych produktów, tabletek ziołowych, mówię, nawet antybiotyk brałam. Nic mi nie pomogło, kompletnie nic, a te trzy naturalne produkty polecam Wam z ręką na sercu. Dajcie znać, czy również tak jak ja macie problemy z zatokami i dajcie znać koniecznie, co Wam pomaga, czy macie jakieś swoje sprawdzone sposoby. Linki do tych wszystkich trzech produktów znajdziecie oczywiście na dole w opisie. Przysyłam Wam buziaki i życzę Wam miłego dnia.